Więc ja mam umysł ścisły i to bardzo pomaga, bo to można nawet powiedzieć, że to jest rodzaj algorytmu, więc też tylko czekam, kiedy sztuczna inteligencja mnie zastąpi, bo to jest naprawdę proste. Od takiego ziarenka, bo ja lubię to porównywać do procesu właśnie jak rośnie drzewo, czyli od ziarenka, w którym jest DNA tego drzewa, czyli coś bardzo precyzyjnego, ale małego, startuje, czyli od pomysłu, który powinien być, który przeradza się w logline, czyli takie jedno zdanie, które powinno być krótkie, czytelne, oryginalne, czyli od razu sprawdzam, czy wcześniej ktoś nie wpadł na podobny pomysł. I jeszcze w przypadku filmu ważne jest to, żeby tam się zawierał jakiś konflikt, czyli jakieś zderzenie, bo film nie znosi statyczności. To słowo konflikt jest kluczowe. Czyli takie małe ziarenko, czyli takie jedno zdanie, które jest krótkie, jest oryginalne i jest w nim konflikt, zaczyna się rozrastać. I to jest tak samo w przypadku filmu fabularnego, gdzie jedno zdanie jest na początku dwugodzinnego filmu, w przypadku serialu, a tak naprawdę też w przypadku pojedynczej sceny też zaczynam od pojedynczego zdania, które potem zaczyna mi się rozrastać. I w przypadku scenariusza te kolejne etapy są nawet nazwane, ponieważ takim drugim etapem rozwoju jest treatment, czyli krótki zarys. Kolejnym etapem jest drabinka, czyli ten treatment zostaje podzielony na punkty, każdy taki punkt to jest scena i potem już te punkty sceny rozwija się w pełen scenariusz. Krok po kroku, jak algorytm i od pomysłu do scenariusza mamy całość. Konflikt, tak, tak.
O którym pan wspominał?
Zawsze opowiadam o swoich początkach, czyli moja pierwsza rozmowa o pracę w pierwszym projekcie to było Na Wspólnej, czyli serial, który z 23 chyba lata temu startował. I główny scenarzysta, pierwszy tego serialu, czyli Scott Taylor, australijski scenarzysta, przeprowadzał z osobami, które starały się o stanowisko scenarzysty, rozmowy kwalifikacyjne i potem powiedział, że no właśnie tak trochę nawet niezobowiązująco o tym, jak to widzimy i jak sobie wyobrażamy pracę nad scenariuszem i co jest najważniejsze naszym zdaniem. I on potem powiedział, że brał tylko osoby, które użyły słowa konflikt. No bo to jest takie Dla mnie już teraz oczywiste, że i w całym filmie musi być konflikt, ale też w pojedynczej scenie musi być konflikt. Oczywiście konflikt to nie znaczy kłótnia w potocznym tego słowa znaczeniu, tylko jakieś zderzenie wektorów. To znaczy scenarzysta oddycha z ulgą, kiedy dostaje informację, że scenariusz został skierowany do produkcji. To są takie magiczne słowa. Oczywiście to nie oznacza wcale końca pracy. I co więcej, ja teraz jestem głównym scenarzystą serialu Pierwsza Miłość i nawet na etapie montażu to jeszcze dla mnie nie jest koniec, ponieważ zdarza się, że już zmontowany odcinek na przykład jest za krótki. Czyli już po tym wszystkim ja jeszcze muszę wrócić i dopisać scenę. Więc tak naprawdę w tej chwili w pracy nad serialem to wydaje mi się, że koniec to jest ten moment, kiedy widzę odcinek zmontowany tak zwany emisyjny. Czyli że on już jest w postaci takiej, która zostanie wyemitowana. To jest już zamknięcie. No, to jest bardzo dobre pytanie i też temat rzeka. Z tym obrazem i słowem to jest właśnie śmieszne, że jest takie powiedzonko w branży filmowej, które istnieje w dwóch wariantach, bo ja je słyszałem w wersji show don't tell, czyli pokazuj, nie opowiadaj, czyli nie gadaj, nie używaj słowa, tylko obrazu. No i w tym jest jakaś dobra logika, że film operuje obrazem, ale też słyszałem je w wersji show and tell, czyli pokazuj i opowiadaj, co by oznaczało, że i obraz, i dialogi są ważne. Dialogi to jest dla mnie taka magia, że właściwie każdy powinien wiedzieć, jak pisać dialogi, no bo to tylko i wyłącznie oznacza, że znaczy, no bo każdy jest ekspertem w tej dziedzinie. Używamy dialogów, słyszymy te dialogi, ale bardzo mało osób potrafi pisać dialogi na dzień dobry. To jest, na szczęście to jest rzecz, nad którą można pracować. I długo czasu mnie też zajęło dojście do takiego etapu, kiedy moje dialogi nie były jakieś takie, nie wiem, drewniane, teatralne, sztuczne i stały się naturalne. Natomiast mam jedną radę, która jest moim zdaniem łatwa i świetna i zawsze do wzięcia, a mam wrażenie, że rzadko kto jej używa, czyli żeby czytać na głos swoje sceny, a najlepiej oczywiście poprosić kogoś. W dzisiejszych czasach nawet można poprosić ten automat Komputer. On to przeczyta bez intonacji, ale nieważne. Usłyszenie tego na głos wypowiedziane przez kogoś to jest najlepsza metoda sprawdzenia. Mi się często zdarza dostać scenę napisaną przez scenarzystę i ja nie czytam i od razu wiem, że te dialogi są złe i wiem, że ta osoba nie przeczytała tego, bo wystarczy przeczytać na głos. Mi się wiele razy zdarzało właśnie podczas zajęć, gdzie prosiłem, poczytajmy sobie na głos, że ktoś czyta tę scenę i sam się łapie na tym, że ją zmienia w trakcie czytania. No ale to wystarczyło przed oddaniem zrobić ten wysiłek, to trwa, jedna scena to jest 3 minuty, przeczytać na głos i zorientować się, że coś tam nie gra i można poprawić. To jest jeszcze trudniejsze pytanie, bo tu mam wrażenie, że tak jak nad dialogami można pracować i każdy prędzej czy później jakoś sobie wyszlifuje to narzędzie, to z dowcipem to jednak raczej jest tak, że albo to się ma, albo się tego nie ma. To znaczy, i to jest bardzo często tak, że na szczęście scenarzyści w miarę szybko się orientują, że nie mają smykałki do dowcipu i na szczęście jest wiele innych gatunków, gdzie ten dowcip nie jest wymagany. Oczywiście jako przyprawa to nawet w horrorze czy thrillerze można mieć czasami dowcip, ale da się przeżyć zupełnie, znaczy być dobrym scenarzystą bez poczucia humoru. Znaczy to jest coś bardzo takiego ulotnego, znaczy nie da się, znaczy nie ma za dużo praw, żeby sobie poradzić tak na sucho z tym, jak pisać, żeby było śmiesznie. No nie wiem, no, to jest tak, że to czasami jest w sposób taki zupełnie na przykład zdarzyło mi się ostatnio w moim serialu, że miałem wymyślić postać, która jest komediowa. Ja po prostu wiedziałem na przykład, no, że to jest właścicielka mieszkania, które wynajmują bohaterowie. Ja wiedziałem, że jak ona będzie miała na nazwisko Grzęda Michalska, to to będzie śmieszne, ale dlaczego tak jest? No i wszyscy się rzeczywiście tam śmieją z tego, ale dlaczego tak jest? Nie mam pojęcia, nie umiem tego wyjaśnić.
Trochę intuicja, mam wrażenie.
Chyba tak, takie, znaczy taka podświadoma sprawa. No i tu się trochę chyba skompromituję, bo scenarzyści w ogóle trochę są tacy oderwani od tej współpracy, a ja to już w ogóle.
Scenarzysty.
To znaczy wiadomo, że to jest praca zespołowa i się staram, ale jakby sam nie jestem jakimś takim mistrzem współpracy. Ale też na przykład będąc głównym scenarzystą, czyli kimś, kto musi koordynować pracę zespołu i współpracować Z innymi pionami, to się troszeczkę też otwieram na tę współpracę. No przede wszystkim widzę, że to jest gotowość na to, żeby zadawać pytania, żeby nie bać się tego, żeby pytać. Ja się sam tego uczę, że nie można omijać tego etapu zadawania pytań, nawet głupich pytań. No na przykład miałem ostatnio wątek, że bohaterowie niechcący zasiewają pole marihuaną. I w ogóle mi nie przyszłoby do głowy, znaczy no tak napisałem i okej, no i jak to w ogóle będzie zrealizowane. I na szczęście jest tak, że mam bardzo dobrych współpracowników i właśnie ktoś z pionu produkcyjnego, rekwizytor, no to wiedział, żeby zadzwonić do mnie i podpytać, jak to dokładnie ma w głowie, czy w sensie, czy to będzie widać, czy to będzie długo trwało. I sam się i sam bym nigdy w życiu nie wpadł na to, a on wiedział, jak to zrobić. Znaczy wiedział, że trzeba znaleźć takiego rolnika, który legalnie hoduje te konopie włókniste, które można z odpowiednim certyfikatem w Polsce hodować. I on kupił od tego rolnika ileś z tych roślin, po prostu ściął te wierzchołki i wsadził do doniczek, że niby są sadzonki. No genialne, ja bym na to nie wpadł. Więc gdyby on nie zapytał, to byśmy do tego nie doszli, że to się da spokojnie zrobić tak, żeby to w obrazku było fajnie. Więc kluczem do współpracy jest dla mnie zadawać pytania. Oczywiście, że tak. I to też mój pierwszy mentor, czyli ten scenarzysta, który przyjmował mnie do pracy, żartował, że wtedy jeszcze nie było tych wszystkich programów do pisania scenariuszy w tak rozwiniętej formie, jak są teraz, ale jakieś tam szablony powiedzmy były i on żartował, że właśnie szablon dla scenarzysty powinien być taki, że jak się wpisuje słowo helikopter, to podświetla na czerwono, bo wiadomo, że to jest za drogie. I ja już to mam we krwi takie rzeczy, że lotniska, dworce autobusowe i tak dalej, to jest za droga rzecz zazwyczaj w serialu. Natomiast no oczywiście jestem w stanie to przewidzieć, ale czasami się też można fajnie zaskoczyć. Ostatnio właśnie w Pierwszej Miłości udało nam się naprawdę zrealizować sceny we Włoszech, gdzie ekipa, aktorzy i ekipa polecieli do Włoch i tam fantastyczne sceny nad jeziorem Como zostały nakręcone, ale to podejrzewam, że dzięki temu, że udało mi się zaoszczędzić wcześniej, nie pisząc różnych drogich scen. No, To jest też magia kina, że da się często w dobrym tego słowa znaczeniu oszukać widza, czyli sprawić... Na przykład ja mam teraz taki wątek, że jedna z bohaterek jest stewardessą i non-stop gdzieś lata i mam wrażenie, że widz ma poczucie tego wielkiego świata, mimo że ja wiem, że ja nie mogę pokazać takich kosztownych scen, czy to w samolocie, czy za granicą, ale dobry scenarzysta da radę. Właśnie jakoś tak zachachmęcić, żeby był ten efekt bez dużych pieniędzy. Oczywiście są książki na rynku. To jedną taką polecę, czyli Scenariusz na miarę XXI wieku Lindy Aronson w tłumaczeniu Agnieszki Kruk. To jest taka gruba cegła, fajne, fajne kompendium. Natomiast mam jedną radę i taką naprawdę od serca, żeby pisać codziennie. Nie musi to być dużo, ale ten nacisk na codziennie. To znaczy u mnie wszystko zaczęło grać właśnie w tym momencie, kiedy nie zrywami, nie od czasu do czasu, ale zacząłem pisać codziennie. I naprawdę to jest tak, że jak mi się nie chce, jak jest, nie wiem, upał i mam zły dzień, to nawet to przysłowiowe jedno zdanie, ale naprawdę codziennie, żeby się nie oszukiwać, że dziś nie, bo mi się nie chce, jutro mam, nie wiem, jakiś wyjazd, a nadgonię w weekend i zrobię więcej. To też to jest taka rada, która od starożytności istnieje, bo jest taka maksyma, ja jej nie przytoczę, bo trochę moja łacina jest zardzewiała, ale to właśnie jest po łacinie, że w tłumaczeniu na polski, że jedno zdanie każdego dnia, czy żaden dzień bez słowa, ale na przykład współcześnie to Haruki Murakami, czyli bardzo znany, popularny japoński powieściopisarz, też napisał taką książkę, Zawód powieściopisarz, gdzie ma różne fajne rady i też o tym pisze. I to też działa w drugą stronę, bo to, że piszemy każdego dnia chociaż trochę, oznacza też, żeby nie odłożyć tego na weekend i nie napisać tak dużo w sobotę czy w niedzielę, żeby się zmęczyć. Bo rada jego była taka w drugą stronę, żeby zostawiać sobie niedosyć, czyli też przerywać pisanie, nie pisać tak do zmęczenia, do prawie że zasłabnięcia, tylko napisać tyle, żeby jutro też mi się chciało pisać, więc takie dwie rady od dołu i od góry ograniczające pisanie. Wtedy się zdobywa coś takiego w rodzaju kondycji, czyli tak jak dla maratończyka, który ma dobrą kondycję, nie jest potem problemem przebiec maraton, tak dla kogoś, kto jest Sobie wyrobił kondycję pisania, to jest po prostu taki odruch i się nie męczy pisząc. A mam wrażenie, że młodzi, zwłaszcza scenarzyści, to mają coś takiego, że się zmęczą, zniechęcą i zaprzestaną. I wtedy jest źle.